dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, Nieznana Historia Świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapowiedź poniedziałkowej audycji miała być o Świętym Gralu, czym był tak naprawdę, ale niestety tej audycji nie będzie. Z pewnych względów nie będę mógł wyemitować tego odcinka, ale za to będzie niezwykle interesujący odcinek na temat Księgi Urantii, gdzie zapisano wędrówki ludów, powiedzmy zaczynające się od trzydziestu do trzydziestu pięciu tysięcy lat. I będzie to odcinek na temat powstania tych właśnie cywilizacji sprzed około czterdziestu tysięcy lat, tak ujmijmy to ogólnie, aż do czasów, powiedzmy, tych starożytnych, o których wiemy. I będzie to naprawdę coś niezwykłego, dlatego że to, co zostało tam zapisane, dokładność, z jakim te wędrówki ludów zostały odwzorowane w Księdze Urantii, jest czymś naprawdę bardzo niesamowitym, dlatego że żaden człowiek, który żył w czasach, kiedy ta księga miała niby zostać ujawniona czy, czy opublikowana, nie mógł tego, tych rzeczy po prostu wiedzieć najnormalniej w świecie, nie będąc, nie wiem, w świecie akademickim, archeologicznym na bieżąco. To jest w ogóle coś niemożliwego i dlatego jest to niemożliwe, żeby ten przekaz cały był od tak po prostu jakiś tam zapisany przez kogoś, nie wiadomo kogo, i podany dla w zasadzie nie wiadomo jakich celów. Jest to coś naprawdę autentycznego i to, co zostało tam w sposób, w jaki to zostało wszystko tam ujęte, ewidentnie po prostu, no jak ulał, pasuje do odkryć archeologicznych na różnych kontynentach, bo tutaj mówimy o wędrówkach ludów po całym naszym globie. Jest to coś naprawdę absolutnie niezwykłego, więc zapraszam wszystkich na poniedziałkową audycję, a ponieważ ten przekaz tłumaczy w zasadzie, no może nie wszystko, ale tłumaczy, jak to się działo, jak doszło czy dochodziło do powstawania pewnych cywilizacji, to w zasadzie nie wiem, po co miałbym dalej prowadzić ten kanał, dlatego że te, na te najważniejsze pytania w zasadzie znamy, poznamy dopiero w poniedziałek, poznacie wy odpowiedź. Tak więc y, będzie to ostatni odcinek Nieznanej Historii Świata w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i w ogóle. Także dziękuję za uwagę, dziękuję za te wszystkie lata, dziewięć lat y, waszego słuchania i komentowania moich audycji. Jest mi bardzo miło, że spędziliśmy, spędziliście na moim kanale tyle czasu.
Nie spodziewałbym się nigdy, że coś takiego, taki kanał jestem w stanie w ogóle stworzyć, tak więc bardzo dziękuję wszystkim widzom, wszystkim słuchaczom też, bo kiedyś to było tylko taki, to był kanał audiowizualny, więc bardzo dziękuję za to, że po prostu byliście gośćmi na kanale Nieznana Historia Świata. Tak więc zapraszam wszystkich na poniedziałkową audycję Księga Urantii, Nieznana Wędrówka Ludów. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia być może kiedyś. Cześć.